Przodkowie. Czasami chcemy wiedzieć, co ci nasi przodkowie mogliby nam powiedzieć, przekazać. Jeśli Ciebie to interesuje, to zapraszam do wyboru 1, 2, 3, 4. Tutaj powiemy o tym, co chcą Ci przekazać Twoi przodkowie i za pośrednictwem kogo. Czyli jeszcze raz 1, 2, 3, 4. Przyjrzyj się i wybierz. Dla tych, co wybrali 1. Za pośrednictwem Matki Ziemi przodkowie chcą Ci przekazać. Poczuj się kochany, kochana, pocieszony, pocieszona. Więc jeśli coś jest nie tak, myślisz, że nikt Cię nie kocha, to wiedz, że przodkowie o Tobie pamiętają, kochają Ciebie, a Matka Ziemia jest matką wszystkich. Więc jeżeli Ci źle, pójdź na łono natury, wykrzycz swój ból do Matki Ziemi, do drzew, doładuj się energią, przytul się do drzewa. Wtedy poczujesz nas, swoich przodków, którzy dodają Ci energii, radości życia. Pamiętaj, jesteś kochana, kochany. Dla tych, co wybrali 2. Przodkowie wybrali dla Was Ojca Niebo. Ojciec Niebo, czyli Ojciec Wszech Rzeczy i tutaj jest zaufaj nieznanemu. Twoi przodkowie chcą Ci powiedzieć, nie bój się iść w nieznane. Zaufaj nieznanemu. Czyli jeśli planujesz na przykład zmianę pracy i boisz się, jak to może być, zaufaj nieznanemu. Przeprowadzka, zaufaj nieznanemu. Idź w to nowe, do którego ciągnie Twoje serce. Jak ten orzeł, nie bój się latać w przestworzach. Dla tych, co wybrali 3. Strażnik powietrza. Strażnik powietrza, zmień swoją percepcję, czyli wywiej te wszystkie myśli, które ci krążą w głowie, bo źle oceniasz, źle myślisz, złe rzeczy se wkładasz do głowy. Wywiej jak ten wiatr, który po to tu przybył, żeby wywiać z twojej głowy jakieś durne analizy, myśli, które gdzieś tobie ciążą, że na przykład jesteś czemuś winien, albo że ci się nie udaje, albo że jest ci ciężko, źle. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Wywiej to. Wywiej to wszystko i zacznij żyć tu i teraz. Dla tych, co wybrali 4. Macie tutaj takie ładne przesłanie od starszego. Wykracza poza wzorce przodków. Przodkowie chcą ci powiedzieć, że ruszyłeś do przodu dalej niż oni. Rozwijasz się więcej niż oni i w tej chwili to oni mogą się uczyć od ciebie. Szukaj swojego przewodnika, przewodnika, który cię pociągnie dalej, bo przodkowie już nie są w stanie, przerosłeś ich.
To by było na tyle, moi kochani. Zapraszam na kanał na YouTube, zapraszam na Facebooka, na Instagrama, na TikToka, tak jak tutaj. I co, moi drodzy, na prywatne wróżby. Zawsze można do mnie napisać prywatnej wiadomości i powiem co i jak. No chyba tylko tyle, tak? Co jeszcze? Życzę Wam wszystkiego najlepszego i cieszcie się, radujcie życiem.